Woohoo! Speed of light!
Że macie trzymać się swojego patrol partnera, czyli swojej drugiej połowy od tej pory, macie go kochać, nie wiem, jak własnego brata i strzec jak brata.
Wsadzić ci, Stasiu, palec w dupę?
Ja pierdolę, Janek. Yy, I teraz tak.
Nie.
Dobra.
Teraz nie.
Dobra.
To na wytrzeźwiałkę.
Jest, wytrz- mamy wytrzeźwiałkę gdzieś tutaj?
Chyba nie. Chyba tutaj musi zostać.
Nie.
Proszę. Proszę pani, czy pani spożywała dzisiaj alkohol?
Dzisiaj?
Tak.
Zależy od której, czemu dzisiaj.
No, od północy tego dnia.
Jeżeli od północy, to tak.
Rozumiem. Czy prowadziła pani pojazd pod wpływem alkoholu?
Nie, broń Boże, w żadnym wypadku.
A dmuchał.
Ja się niczym nie przyznaję.
Wyglądasz jak Johnny Bravo.
Słuchajcie.
Moje drzewo.
Gdzie odfruwasz, Janeczek?
Ja mam pomysł.
No?
Marek, Stanisław, proszę wyciągnąć młotki i łopatę z bagażnika.
Wolniej, Janku.
<laughs> Łopatę i młotek z bagażnika.
Ja.
On powiedział, że gdyby pani mu kazała, to by szczeknął. Taki ma pani głos, taki dobry.
Pani, odejdzie pani,
No ten, co wsiadł do auta. Kowal, bądź słowny, bądź słowny.
Planujemy już odjechać.
Serio tak powiedział. Serio tak powiedział. Mogę to zaraz puścić pani.
Skargę piszę.
Mogę to puścić
Ej, bo oni chcą odjeżdżać, nie? Ogólnie, nie?
Szczekanie.
A powie mu pani, żeby szczeknął? I coś jeszcze...
Jezus Maria.
Matko kochana, co tu się robi?
Alkoholizować.
Przepraszam bardzo, czy ty możesz przestać chodzić po dachach?
Chciałam zobaczyć, jak to z tyłu wygląda.
No to tu można przejść przecież.
Wiesz jeszcze?
Jeszcze nie.
Przechodziłam.
Jak nie ma miejsca?
No zobacz. Się już kończy działka. O, gdzie?
Trzeba to poszerzyć.
No jakby to jeszcze gdzieś o tutaj leciało. O, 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 tam, tu.
Jakbyś pytała, skąd wyciągłem z dupy.
No, wiem, że masz pojemną.
Ale nagrałem dla ciebie piosenkę.
Nie, no Straciłaś po mnie.
Co? Masz szczęście, że nie łapały przy sobie.
<laughs> No nie masz.
O Jezus.
Coś jeszcze masz zrobione?
No, a ty się tak starałaś dzisiaj na turnieju.
No
Właśnie tak się postarałaś.
Ja się starałam.
No, tak się starałaś.
A, dobra.
A, przez...
Chcesz dzisiaj pograć?
Słuchaj, z tobą mogę pograć.
No. Tak.
Tylko ja dzisiaj jestem bardzo skąpo ubrany.
No w końcu. Ale ty i tak oszukujesz to.
Jezus. Aha.
I tak oszukujesz.
Janeczek, ty i tak nie pokażesz w ogóle, ty p***a jesteś.
Siura?
Wiesz, wiesz jaki był
Wiesz, co?
No.
wczoraj wynik?
Nie skończyło się.
No, no! Ale że tak przy wszystkich.
Mówił ci, jaki był wynik wczoraj?
Co?
Nie skończyło się.
Janeczek, nie przy wszystkich w ogóle.
Zaba!
Ja Pier...
Nie wiem.
Tego oglądać.
Nie!
Hmm. To czemu wczoraj nie pokazywałeś?
Bo mi wjechała na ambicje.
Nawet go, godność zdjął, żeby nie pokazać.
Janek! Bez kitu, bo on już tam chyba zdech.
Nie, właśnie nie zdech, to jest najgorsze. On się rusza, ale trzeba go kijem, bo, że tak powiem, wiesz.
Czy on zszedł na dół?
Nie wiem. O kur... Pier... Na kucaka idę. Jak on zapisał?
Pozdrów od T J-a. Tak. Powiedz, że zwali mu spod pachy.
Ma się pan pier... bo miał pan zadzwonić.
Co?
Ja, ma się pan bo miał pan zadzwonić. Dobra, to jest wasza sprawa.
Tak.
Tam.
Jak ją zapisałeś, T J?
Siwa Sandy.
A zgłoś yy, po interwencji.
Ta, zakończ sta- Kod zgłoś.
Tak.
A, no zgłoś.
szesnaście, zakończenie dziesięć trzydzieści osiem, powrót do patrolu na Sandy.
Fantastycznie.
Arena. Zrobił jakiś ślizg. O matko jedyna.
Oczywiście, że Gregory Fontaine, kur...
Jeden się strzela jeszcze przy garażach.
O kur...
Biegnie do ciebie żółty, uważaj.
Ale dostałem.
Poddaj się! Nie strzelę.
Ucieka ulicą, na moim dwadzieścia.
No co ona robi?
Uważaj Iwan, biegnie do ciebie tutaj, bokiem.
Poddaj się, albo daj mi Poddaj mi się, albo daj
Celuje z broni. Na ulicy się strzela, down, down.
Poddajesz.
Ja mam w dupie. Ja nie strzelę do ciebie.
Jeden biegnie tutaj za chargerem.
Wejd, on mnie postrzelił!
Tak, biegnie uliczką, uliczką. Do ciebie Iwan, uważaj.
Co to było?
Pod śmigłowcem idealnie.
W lewo!
Pod, pod śmigłowcem idealnie.
Nara.
Tak, wyjazd za bramę, chamie.
Pokazać ci coś? Pokazać ci sztuczkę? Ja ci pokażę sztuczkę.
Cwaniak, Cwaniak jesteś? Za bramę, chamie.
Zobacz, zobacz, widzisz to?
To już podlega pod molestowanie, stary.
Widzisz? A wiesz, o, po co to podlega? Pod wyjaśnianie frajera.
Nie, czekaj, bo teraz idzie od dołu.
Dalej, otwieraj mnie to.
O, idziemy psiu.
On to zaraz wróci, stary.
No, to lecę. Cześć.
Nie ma co, cześć.
A on tam w szoku jest, nie wie, co może ze sobą zrobić teraz.
Gdzie masz auto?
Dawaj, rozjedź ich, rozjedź ich. Dawaj, dziadu, zrobisz to, wierzę w ciebie. Zrób to. Dawaj, nie masz psychy, zrób to.
Kurwa, ja miałem.
O, dziadu, ty mnie w to nie mieszaj. Nie wiedziałem, że też tak pier...
Ja też.
Fernando? To będzie...
Odjedzie pan z trawnika?
Czekaj, gargata przez telefon. F.
To mnie to interesuje.
To będzie pościg, czy tego będzie pościg?
W tym momencie.
Dobra, wyjeżdżasz stąd, czego nie rozumiesz?
Wyjazd, już. Weź go z tego wozu, bo zaraz...
A, czyli nie, no dobra.
Dobra, wyjeżdżasz z tego samochodu w trybie now.
Ty k***a...
Już,
Tak, tak, ma, tak możesz do kolegów gadać. No, we, wejdź mi do auta, no wejdź. Ty się dobrze czujesz?
Nie będziemy tak rozmawiać, kolego. Się nauczysz.
Ja nie jestem twoim kolegą.
Będzie podjeżdżał Sultan, nie, Haltujcie go.
Nie będziesz.
Pani też opuści pojazd.
Tu pod wejście.
Ty się dobrze czujesz, naprawdę?
Ja Sultan.
Swoje dokumenty
Dobra.
Głowa nisko.
Nie tutaj, zapraszam.
A, jeszcze raz. Będzie zepsuło.